Powiedz mi, Grzegorz, czy ty się spodziewałeś, że będziecie wyjeżdżali z takim workiem goli z Tbilisi?
Ciężko mi powiedzieć. Przyjechaliśmy tu po trzy punkty, zdobyliśmy, zdobyliśmy je, strzeliliśmy cztery bramki, co może w ostatecznym rozliczeniu będzie bardzo ważne. Kończymy rok w dobrych nastrojach, z dziesięcioma punktami, co jest bardzo dobrym rezultatem i będziemy przygotowywać się do kolejnych spotkań. Jesteśmy liderami grupy, więc, więc to napiewa optymizmem.
Same dobre wiadomości, to prawda, ale pierwsza połowa była trudna, bardzo trudna.
Znaczy, nikt nie mówi, że to będzie łatwy mecz. Wynik na tablicy nie odzwierciedla tego spotkania. To było bardzo, bardzo ciężkie spotkanie, a w pierwszej połowie sporo było chaosu. Mogliśmy nawet te spotkanie przegrywać, a w drugiej, w drugiej połowie ta wymienność tej piłki między zawodnikami była, była lepsza, było więcej spokoju i stworzyliśmy sobie kilka dogodnych sytuacji. Dwie pierwsze bramki padły po stałych fragmentach gry. To tylko świadczy o jaki to jest ważny element meczu.
Właśnie tak powiedziałeś, pierwsze dwie bramki po stałych fragmentach. Najpierw twoja asysta. O właśnie, o właśnie. Najpierw twoja asysta i gol Kamila Glika, a, a potem odwrotnie.
No, współpraca, współpraca wygląda bardzo dobrze. Miejmy nadzieję, że, że w najbliższych spotkaniach będzie to wyglądało podobnie.
Ćwiczyliście te stałe fragmenty przed, przed tym meczem?
No nie ukrywam, że spędziliśmy trochę czasu na stałych fragmentach gry w ofensywie, jak i w defensywie.
Jeszcze jedno pytanie a propos e, odchodzącego trenera. Czy wy myśleliście, że, że Gruzini mogą być lekko podłamani tym, że on się żegna z drużyną, że atmosfera w, tej, e, w tym zespole będzie nie najlepsza?
Znaczy nie, nie ukrywam, że to nas za bardzo interesowało. Skupialiśmy się nad naszym zespołem, nad tym, jak my będziemy wyglądać, a nie nad tym, czy trener odejdzie, jaką decyzję podjął. To nie jest nasz problem. Skupiliśmy się przede wszystkim na, na nas.
dziesięć punktów. Uwierzyłbyś przed rozpoczęciem tych eliminacji, że będziecie e, kończyć rok e, i kończyć tę część eliminacji z takim dorobkiem?
Podobno trener Nawałka tak powiedział, to się śmiali z niego. No, teraz okazało się to realne.